Czy byłeś kiedyś w miejscu i poczułeś, jak zmienia się atmosfera, chociaż nikt nie krzyczał? Mężczyzna wchodzi prawie bezszelestnie, a otoczenie go rozpoznaje. To nie jest najdroższy garnitur, ani łatwy żart, ani cień ego. On nie mówi głośniej, nie musi walczyć o uwagę. A jednak spojrzenia szukają szczegółu, którego nie potrafią nazwać. Obecności. Kobiety patrzą, mężczyźni zauważają. Dźwięk miejsca staje się bardziej powściągliwy, jakby każda wypowiedź przechodziła przez filtr. Jest tam coś, co nie wymaga aprobaty. Narzuca ją. To nie groźba, to nie brutalna siła, to cichy porządek, to oś, która nie przesuwa się pod wpływem obcych wiatrów. Rozpoznajesz tego mężczyznę, zanim ktoś wyjaśni, kim on jest. Czujesz bardziej niż rozumiesz, że przy nim jest mniej rywalizacji, a więcej jasności. On nie szuka bycia widzianym. On jest widoczny, on nie żąda. On oferuje przestrzeń, w której się nie gubi. Pomyśl o tym przez chwilę. To, co przyciąga twoją uwagę w mężczyźnie, to, co naprawdę trzyma, to nie hałas, ani pośpiech, ani popisywanie się. To uczucie, że kiedy on tam jest, nic pilnego już nie musi się wydarzyć. W jego ciszy jest niewerbalna obietnica. Potrafię udźwignąć własny spokój. A osoba, która nosi w sobie spokój, nie sprzedając go, budzi pożądanie. Ponieważ pożądanie rodzi się z bezpieczeństwa, a szacunek rodzi się ze spójności. Spokój nie jest więc pozorą, jest rezultatem, jest widzialną formą wewnętrznej dyscypliny, której nie zawsze widać. Spokój to nie brak siły, to siła kontrolowana. Zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu będziesz wśród pierwszych osób, które otrzymają każdy nowy materiał, który opublikujemy. Wizerunek spokojnego mężczyzny jest często źle interpretowany. Społeczeństwo myli ciszę ze słabością, cierpliwość z biernością, spokój z rezygnacją. Ale to iluzja tych, którzy nigdy nie zmierzyli się z własnym wewnętrznym hałasem. Spokojny mężczyzna to nie mężczyzna, który nie czuje. On czuje głęboko, ale nie daje się ponieść falom własnych emocji. Podczas gdy wielu mężczyzn żyje reagując na spojrzenie kobiety, na komentarz innego, na cudzą ocenę, spokojny mężczyzna podtrzymuje własną oś. Nie tłumaczy się w każdej chwili. Nie musi nikomu usprawiedliwiać swojego istnienia. Jeśli wokół niego pojawia się wątpliwość, pozwala jej istnieć. Jeśli między nim a drugim człowiekiem zapada cisza, nie próbuje jej wypełnić, ponieważ wie, że desperacja, by być zrozumianym, jest korzeniem utraty samego siebie. Większość mężczyzn dorasta, ucząc się reagować. Reagować, by coś udowodnić. Reagować, by bronić terytorium. Reagować, by nie wydać się słabym.
I ta ciągła reakcja męczy, wyczerpuje, przesuwa mężczyznę poza niego samego. Spokój jest tego przeciwieństwem. Spokój jest aktem trwania tam, gdzie się jest, nie dając się pociągnąć pośpiechowi innych. Spokój jest wtedy, gdy pozwalasz światu się poruszać, a ty nie poruszasz się wraz z nim. Spokojny mężczyzna nie musi wygrywać debat. Pozwala drugiemu przesadzać, unosić się, próbować zdominować przestrzeń głośnością. Obserwuje. Nie dlatego, że jest obojętny, ale dlatego, że już zrozumiał, że hałas jest zawsze wysiłkiem kogoś, kto próbuje się wykazać. Każdy ruch bez kierunku jest marnotrawstwem, każda mowa bez korzeni jest ucieczką. Każda próba przekonania kogoś jest w rzeczywistości próbą przekonania samego siebie. Spokój jest dowodem na to, że nie negocjujesz swojej wartości, że nie próbujesz kupić sobie miejsca w czyimś życiu, że nie sprzedajesz swojej tożsamości za odrobinę akceptacji. Spokojny mężczyzna to mężczyzna, który już wybrał samego siebie. I dlatego jego obecność ma wagę. Nie ciąży w sensie twardym, agresywnym. Ma wagę jak solidny grunt, jak struktura, która nie ustępuje pod presją. Kiedy spotykasz takiego mężczyznę, zdajesz sobie sprawę, że nie jest dostępny dla cudzego chaosu. Nie zdobywa się go komplementami, nie destabilizuje się go odrzuceniem, nie wchodzi w emocjonalny taniec innych. Jest zdanie, które powtarza się w wielu starych opowieściach. Najniebezpieczniejszym wojownikiem jest ten, który pokonał samego siebie. Spokój jest tym zwycięstwem. To chwila, gdy serce bije bez paniki, gdy myśl nie wyprzedza ciała, gdy świat może próbować ciągnąć cię w różnych kierunkach, ale ty nie ustępujesz. Ten spokój nie rodzi się ze świata zewnętrznego. Jest kultywowany w wewnętrznej ciszy i to właśnie ta cisza zaczyna tworzyć coś, czego niewielu dostrzega od razu, ale wszyscy czują tajemnicę. Spokój nie jest darem, który niektórzy otrzymują przy urodzeniu. Jest zdobyczą. A każda zdobycz wymaga walki, ale nie walki ze światem zewnętrznym. Walka toczy się przeciwko wewnętrznemu ruchowi, który próbuje wyciągnąć cię poza ciebie. Czy zauważyłeś, jak łatwo jest podnieść głos, gdy coś dotknie twojej dumy? Jak łatwo odpowiedzieć agresją, gdy czujesz się zagrożony? Jak łatwo chcieć rozwiązać wszystko natychmiast w ogniu emocji? To nie jest siła, to jest impuls. A mężczyzna rządzony przez impuls jest jak koń bez wodzy. Szybki, intensywny, potężny, ale niezdolny do wyboru kierunku. Spokój rodzi się, gdy potrafisz stanąć w obliczu wewnętrznej burzy i nie poruszyć się, dopóki nie będziesz miał jasności. To chwila, gdy czujesz narastającą złość, ale czekasz. Gdy czujesz ściskający strach, ale oddychasz. Gdy czujesz, że ego domaga się sceny, to ale milczysz. Prawdziwa męska siła nie polega na atakowaniu, polega na powstrzymywaniu.
Współczesny świat uczy, że prawdziwy mężczyzna reaguje szybko, mówi głośno, odpowiada natychmiast. Ale to nie jest moc. To zromantyzowany brak kontroli. Samokontrola jest tego przeciwieństwem. To chwila, gdy dostrzegasz wszystko, co dzieje się w tobie, bez konieczności natychmiastowego działania. Kiedy jesteś dzieckiem, reagujesz. Kiedy jesteś nastolatkiem, usprawiedliwiasz się. Ale kiedy stajesz się mężczyzną, wybierasz. Wybierasz, kiedy mówić. Wybierasz, kiedy działać. Wybierasz, kiedy pozostać w bezruchu. Ten wybór zmienia wszystko. Czy widziałeś kiedyś ocean w czasie burzy? Na powierzchni fale, wiry, brutalna siła i nieład. Ale w głębinach cisza, stabilność, solidność. Spokój to właśnie to. Głębia. To nie jest brak uczuć. To nie oziębłość. To nie obojętność. To wewnętrzna przestrzeń. A tę wewnętrzną przestrzeń buduje się, gdy uczysz się obserwować, co czujesz, nie identyfikując się z uczuciem. Kiedy pojawia się złość, mówisz: widzę cię. Kiedy pojawia się strach, mówisz: rozpoznaję cię. Kiedy pojawia się chęć udowodnienia czegoś, stwierdzasz: nie potrzebuję tego. Nie zaprzeczasz swoim emocjom, nie walczysz z nimi, po prostu nie pozwalasz, by kierowały twoją ręką. Samokontrola to najbardziej zaniedbany mięsień współczesnego mężczyzny. Wszyscy chcą siły fizycznej, pieniędzy, estetyki, zewnętrznych osiągnięć, ale niewielu pragnie dyscypliny siedzenia w ciszy z samym sobą, ponieważ cisza obnaża, a nie zawsze podoba nam się to, co widzimy. Ale to tam rodzi się spokój. Kiedy mierzysz się z tym, co istnieje w tobie, nie uciekając. Spokój jest rezultatem pojednania z własnym cieniem, z własnym bólem, z własną historią. A kiedy osiągasz ten punkt, twoja obecność się zmienia. Nie wchodzisz w spory, nie udowadniasz, nie gonisz, ponieważ rozumiesz, że to, co jest twoje, nie musi być ścigane, nie musi być jedynie podtrzymane. I to właśnie to ciche podtrzymywanie zaczyna produkować coś, czego niewielu mężczyzn rozumie, ale wszyscy czują, gdy się to dzieje. Spokój tworzy tajemnicę. Spokój nie tylko organizuje mężczyznę od wewnątrz, kształtuje sposób, w jaki postrzega go świat. Kiedy mężczyzna mówi niewiele, ale dużo obserwuje, zmienia atmosferę wokół siebie. Nie dlatego, że próbuje zaimponować, ale dlatego, że jego obecność nie błaga o uwagę. Ona ją przyciąga. W Polsce istnieje niemal cichy szacunek dla mężczyzny, który potrafi zająć przestrzeń, nie wypełniając jej niepotrzebnymi słowami. Pomyśl o starszych mężczyznach, których spotkałeś w małych wioskach siedzących na drewnianych ławkach przed domem, patrzących w milczeniu na ulicę. Nie muszą wyjaśniać, kim są. Czujesz to.
Tajemnica nie jest tworzona przez brak ekspresji, jest tworzona przez brak pośpiechu. Mężczyzna, który musi się ciągle usprawiedliwiać, traci gęstość. Staje się przewidywalny, oddaje pełną mapę tego, kim jest w pierwszych zdaniach. Ale spokojny mężczyzna nie oddaje wszystkiego, nie rzuca się na środek, pozostaje przy sobie. To sprawia, że inni muszą się do niego zbliżyć, a zbliżenie się wymaga wysiłku, a wszystko, co wymaga wysiłku, ma wartość. Kiedy nie ujawniasz swoich myśli od razu, ludzie zaczynają próbować cię rozszyfrować, próbują zrozumieć, co czujesz, próbują odgadnąć twoje granice, twoje pragnienia, twoje intencje, a próbując, zbliżają się. Tajemnica jest pociągająca, ponieważ tworzy ruch w kierunku twojego centrum, a to centrum jest tym, co chronisz, wybierając ciszę. Nie pustą ciszę, ale ciszę pełną. Ciszę kogoś, kto wie, co niesie. Ciszę kogoś, kto nie musi niczego udowadniać. Ciszę kogoś, kto zna własną głębię. Mężczyzna, który mówi za dużo, gubi się we własnych słowach. Wyjaśnia tak bardzo, co czuje, że w końcu dewaluuje własne uczucie. Oddaje więcej niż powinien, szybciej niż powinien, komuś, kto jeszcze nie zasłużył na dostęp. Ale mężczyzna, który mówi tyle, ile trzeba, zachowuje wartość. Wybiera słowa jak ktoś, kto wybiera, które drzwi otworzyć, a które pozostawić zamknięte. I ten wybór tworzy wokół niego atmosferę. Kobiety zauważają to natychmiast. Nie przyciągają ich tylko mięśnie, wygląd czy status. Przyciąga je obecność, gęstość, głębia. A głębi nie pokazuje się krzykiem, pokazuje się ją byciem. Spokojny mężczyzna nie próbuje nikogo do niczego przekonać. Nie próbuje zdobyć przestrzeni, nie próbuje być najciekawszy. On po prostu jest i pozwala, by świat odkrywał go we właściwym rytmie. A ten powolny rytm budzi fascynację, ponieważ w szybkim świecie to, co powolne, przyciąga uwagę. W głośnym świecie to, co ciche, wyróżnia się. W świecie, w którym wszyscy biegną, by być widzianymi, ten, kto pozostaje cicho, staje się niezapomniany. Kiedy nie oddajesz wszystkiego, co czujesz, nie ukrywasz się. Chronisz siebie. Kiedy nie musisz się tłumaczyć, pokazujesz dojrzałość. Kiedy nie szukasz aprobaty, demonstrujesz wewnętrzną suwerenność. A ta suwerenność jest magnetyczna. Spokój nie tylko tworzy tajemnicę, tworzy wartość. Gdyż only to, co rzadkie, jest pożądane, a w dzisiejszym świecie mężczyzna, który nie reaguje natychmiast, który się nie rozpada, który się nie popisuje, który nie rywalizuje, jest rzadki.
I właśnie dlatego ci, którzy próbują go sprowokować, ponoszą porażkę. Oczekują eksplozji, otrzymują ciszę, oczekują utraty kontroli, otrzymują stabilność. Cisza mówi: nie jestem tu, by rywalizować, jestem tu, by istnieć. A to rozbraja, to przyciąga, to zostawia ślad. Spokój tworzy tajemnicę, ponieważ ujawnia coś, o czym świat zapomniał. Prawdziwej mocy się nie pokazuje, ją się czuje. Stąd historia toczy się naturalnie dalej, pogłębiając, jak ta tajemnica wpływa na relacje i obecność społeczną, bez konieczności zmiany przez mężczyznę swojej istoty czy szukania uznania. Szacunek nie jest czymś, czego wymagasz. Jest czymś, czym się stajesz. Kiedy mężczyzna wchodzi do otoczenia, próbując być zauważonym, próbując demonstrować siłę, próbując się narzucić, natychmiast ujawnia słabość. Ponieważ ten, kto musi wymuszać szacunek, w rzeczywistości próbuje zrekompensować coś, czego brakuje mu w środku. Ale kiedy mężczyzna zna swoją wartość, nie dyskutuje o niej. Nie musi podnosić głosu. Nie musi się popisywać. Nie musi nikogo przekonywać. Po prostu zajmuje swoje miejsce, a to miejsce jest odczuwalne. W Polsce istnieje stare powiedzenie, które mówi: to, co solidne, nie hałasuje, gdy się porusza. Stare drewno, kamień, metal. Najsilniejsze materiały mówią niewiele. Taki jest mężczyzna, który zna siebie. Spokój to nie brak reakcji, to kontrola nad intensywnością. To zdolność spojrzenia na sytuację i niepozwolenia, by określiła ona twój stan wewnętrzny. Kiedy ktoś próbuje cię sprowokować, rzucić ci wyzwanie, wytrącić cię z centrum, robią test. Test, by sprawdzić, na ile twoja równowaga jest prawdziwa. Jeśli tracisz spokój, tracisz autorytet. Jeśli tracisz autorytet, tracisz szacunek. Dlatego spokojny mężczyzna jest szanowany, ponieważ nie reaguje na emocjonalną grę innych. Obserwuje, słucha, decyduje. A kiedy decyduje się działać, działa precyzyjnie, bez przesady. Spójność jest podstawą szacunku. Kiedy twój gest, twoje spojrzenie i twoje słowo idą w parze, stajesz się integralny. A integralność jest czymś, co świat rozpoznaje z daleka, nawet nie rozumiejąc tego świadomie. Czy widziałeś kiedyś mężczyznę, który nie musi podnosić głosu, by być posłuchanym? Nie grozi, nie obiecuje, po prostu mówi, a jego słowo już wystarcza. Taki typ mężczyzny jest rzadki, ponieważ wymaga wewnętrznej dyscypliny, wymaga zdominowania ego, wymaga porzucenia pogoni za walidacją.
Większość mężczyzn chce szacunku, ale żyje próbując zadowolić innych. Chce być widziana, ale żyje tłumacząc się. Chce być ceniona, ale szybko oddaje swoją wartość w zamian za drobne okruchy uwagi. Spokojny mężczyzna nie żebrze o uznanie. On jest uznaniem. I to zmienia wszystko. Kiedy mężczyzna jest wewnętrznie zestrojony, jego ciało mówi przed słowami. Postawa jest stanowcza. Spojrzenie jest bezpośrednie, lecz spokojne. Gesty są wyważone. Cisza jest szanowana. Ludzie to czują. Jego obecność zmienia ton pomieszczenia. Rozmowy zwalniają. Otoczenie się dostosowuje. Nie dlatego, że onieśmiela, ale dlatego, że organizuje przestrzeń wokół swoją własną wewnętrzną osią. Mężczyźni, którzy gonią za szacunkiem, żyją zmęczeni. Mężczyźni, którzy kultywują obecność, otrzymują szacunek naturalnie. Spokój jest podpisem mężczyzny, który nie próbuje udowodnić, kim jest. A ten, kto nie musi udowadniać, już zwyciężył. To tutaj cicha siła zaczyna wpływać nie tylko na sposób, w jaki postrzega go świat, ale także na formę, w jaką prowadzi swoje relacje, swoje wybory i swoje życie jako całość. Kobiet nie przyciągają tylko słowa, wygląd czy postawa, łączą się z czymś głębszym, atmosferą emocjonalną, tym, co mężczyzna przekazuje, nic nie mówiąc. Zanim jeszcze spojrzy na to, jak mówisz, ubierasz się czy działasz, ona czuje twoją energię. A energia nie kłamie. Jeśli jesteś niespokojny, ona to zauważa. Jeśli potrzebujesz walidacji, ona to czuje. Jeśli chcesz być zaakceptowany, pochwalony lub wybrany, by poczuć się kompletnym, ona rozpoznaje to natychmiast. Ponieważ kobiecy instynkt jest od zawsze trenowany, by wykrywać stabilność. Kobieta nie oddaje się mężczyźnie, który jest rozfragmentowany. Oddaje się mężczyźnie, który jest kompletny. I dlatego spokój jest tak głęboko pociągający. Ponieważ komunikuje coś, czego nie da się sfałszować, obecność. Spokojny mężczyzna to mężczyzna, który jest tam, gdzie jest. Nie próbuje uciec od siebie, nie próbuje niczego udowodnić, po prostu jest. A ta stabilność jest postrzegana jako bezpieczeństwo emocjonalne. W Polsce istnieje ciche, ale realne oczekiwanie kulturowe. Mężczyzna musi być filarem. Nie w sztywnym sensie nieczucia, ale w stanowczym sensie trwania. Kobiety pragną mężczyzny, którego umysł nie rozpada się w obliczu napięcia, konfliktu czy niepewności. Ponieważ mężczyzna, który gubi samego siebie w chaosie, nie może chronić, prowadzić ani inspirować. Spokój to nie brak emocji, to dojrzałość emocjonalna, to umiejętność czucia bez zatapiania się, to umiejętność reagowania bez niszczenia siebie, to umiejętność kochania bez gubienia siebie.
Kiedy jesteś naprawdę scentrowany, twoja obecność tworzy porządek. Twoja cisza ma wagę. Twoje gesty mają intencję. Twoje słowo ma konsystencję. A kobiece pożądanie rozkwita w obecności mężczyzny, który przewodzi samemu sobie. Kobiety nie zakochują się w mężczyznach, którzy za nimi gonią. Zakochują się w mężczyznach, którzy podążają za swoją ścieżką. Mężczyzna, który zna siebie, nie błaga, nie rywalizuje, nie próbuje udowodnić wartości. Żyje swoim celem, a ten cel tworzy pociąg, ponieważ kobieta nie chce mężczyzny, który zależy od niej, by czuć się żywym. Chce mężczyzny, który jest żywy, zanim ona wejdzie do jego życia. Kiedy jesteś spokojny, przekazujesz, że świat cię nie kontroluje, że twoje emocje tobą nie rządzą, że twoja wartość nie jest negocjowalna, a to dla kobiety jest nieodparte. Nie dlatego, że chce być zdominowana, ale dlatego, że chce być prowadzona. Prowadzona przez stabilność, jasność, kierunek. Chce czuć, że może odpocząć w twojej obecności, że może opuścić gardę, że może być kobieca, że może być łagodna, ponieważ ty jesteś stanowczy. Kobieta nie szuka mężczyzny, który reaguje na świat. Szuka mężczyzny, na którego świat reaguje. Spokój nie czyni cię odległym, czyni cię magnetycznym. Spokój nie pojawia się nagle. Nie pojawia się, bo zdecydowałeś przez kilka sekund, że spróbujesz być spokojniejszy. Spokój jest trenowany, budowany, powtarzany, aż stanie się naturą. Spokojny mężczyzna nie urodził się spokojny. Nauczył się powstrzymywać, obserwować siebie, słuchać siebie. Zdał sobie sprawę, że świat nie zwolni, by za nim nadążył, więc to on zaczął zwalniać w środku, a to zaczyna się od małych gestów. Oddychaj, zanim odpowiesz. W Polsce, gdzie rozmowy często niosą ze sobą intensywność, a duma może łatwo przejąć kontrolę, oddychanie jest aktem strategicznym. Sekunda ciszy może uniknąć niepotrzebnej wojny. Kto oddycha, kontroluje chwilę. Kto kontroluje chwilę, rządzi kierunkiem interakcji. Większość najpierw mówi, potem myśli. Spokojny mężczyzna najpierw myśli i pozwala, by mowa była only konsekwencją jasności. Mów mniej. Mówienie za dużo osłabia twoją energię. Każde słowo wypowiedziane bez miary zmniejsza wagę twojej obecności. Oszczędzanie słów to nie stawanie się zimnym czy odległym. To stawanie się precyzyjnym. Kiedy mówisz mniej, każde zdanie nabiera wartości. Każde stwierdzenie niesie intencję. Cisza staje się częścią dialogu, a w ciszy twoja obecność rośnie. Miej cel większy niż związek. Jeśli twój cel kręci się only wokół jednej osoby, tracisz oś. Mężczyźni, którzy budują życie wokół kobiety, nieuchronnie stają się niespokojni, potrzebujący i niestabilni. Mężczyzna musi mieć ścieżkę, coś do zbudowania, coś, co wymaga poświęcenia, czasu, dyscypliny. Bez misji znikasz w drugim człowieku.
Z misją pozostajesz kompletny, a kiedy jesteś kompletny, twoje relacje stają się zdrowe. Spędzaj czas sam. W kulturze polskiej istnieje cichy szacunek dla mężczyzny, który potrafi być sam ze sobą. To nie izolacja, to posiadanie samego siebie. Mężczyzna, który nie znosi własnej obecności, zawsze będzie szukał rozproszenia. Mężczyzna, który musi być otoczony, by nie czuć pustki, nigdy nie będzie silny. Twierdza zaczyna się w samotności. Solitude. To w ciszy własnego umysłu uczysz się rozpoznawać swoje impulsy, swoje lęki, swoje granice. Uciekanie od siebie to utrata kontroli. Zmierzanie się ze sobą to zdobywanie jej. Kultywuj wewnętrzną ciszę. Współczesny świat jest głośny. Nie only na zewnątrz, ale tutaj, w środku. Myśli, które się potrącają, wyimaginowane historie, scenariusze, które nigdy się nie wydarzą. Umysł bez kierunku tworzy burze, które nie istnieją. Mężczyzna, który gubi się w nich, reaguje nie wiedząc na co. Kultywowanie wewnętrznej ciszy to nie eliminowanie myśli. To nie pozwalanie, by kierowały twoimi działaniami. Nie każda myśl zasługuje na odpowiedź. Nie każda emocja zasługuje na scenę. Prawdziwy spokój rodzi się, gdy stajesz się obserwatorem tego, co czujesz, a nie niewolnikiem. Stanie się spokojnym mężczyzną to droga. To codzienne zobowiązanie wobec czegoś większego niż duma, próżność czy strach. To przyjęcie, że kontrola nad światem zaczyna się od kontroli nad sobą, a kiedy rządzisz sobą, twoja obecność się zmienia, twoja energia się zmienia i wszystko wokół ciebie zaczyna na to odpowiadać. Hałas przyciąga uwagę, ale to cisza pozostaje. Spokojny mężczyzna nie jest pusty, on jest pełny. Nie musi się potwierdzać, nie musi zdobywać sceny, nie musi niczego udowadniać. Jego siła tkwi w jego własnej wewnętrznej definicji tego, kim jest. Wie, że świat na zewnątrz jest chaotyczny, pędzący, histeryczny. Wie, że wszyscy rywalizują o głos, przestrzeń, walidację. Ale on nie bierze udziału w tym wyścigu. On obserwuje. Podczas gdy wielu zużywa się, próbując być widzianymi, spokojny mężczyzna jest widziany właśnie dlatego, że nie próbuje, nie rywalizuje. Wyróżnia się grawitacją własnej obecności, a ta grawitacja nie rodzi się z wyglądu, ciała, pieniędzy czy statusu. Rodzi się z wnętrza, ze strojenia myśli, emocji i działania. Kiedy mężczyzna znajduje to zestrojenie, staje się solidny. A solidny mężczyzna jest rzadki. Kobiety rozpoznają to, zanim zrozumieją. Mężczyźni zauważają, zanim przyznają. Atmosfera wokół zmienia się, nawet jeśli nikt nie potrafi wyjaśnić dlaczego. To siła, która nie krzyczy, autorytet, który nie musi podnosić głosu, stanowczość, która się nie cofa. Być spokojnym to mieć panowanie nad własnym ogniem, nie gasić go, prowadzić go.
A kiedy panujesz nad swoim wewnętrznym ogniem, stajesz się własnym źródłem ciepła i światła. Nie zależysz od aprobaty, nie zależysz od uwagi, nie zależysz od wygrania czegokolwiek. Wystarczasz sam sobie. A mężczyzna, który sam sobie wystarcza, nie błaga. Nie błaga o miłość. Nie próbuje przekonać nikogo o własnej wartości. On jest wartością. I kiedy stajesz się tym, wszystko się zmienia. Szacunek przychodzi bez wysiłku. Pożądanie pojawia się bez strategii. Relacje równoważą się naturalnie. Życie staje się lżejsze, gęstsze i bardziej autentyczne. Prawdziwa siła zawsze będzie cicha. Zawsze będzie głęboka. Zawsze będzie spokojna. Spokojny mężczyzna nie jest zimny. On jest kompletny. A kiedy jesteś kompletny, nie boisz się niczego stracić, ponieważ nic nie zastąpi tego, kim jesteś. Oddychaj. Przyjmij swoją formę. Stań się obecnością. Stań się fundamentem. Stań się centrum. Reszta przyjdzie.